Witam was w kolejnym odcinku naszych przygód z Minecraftem. To już jest odcinek 30. No i tak, to będzie z góry krótki odcinek, zapowiadam już, żeby nie było. I tak, tak wyszła moja szklarnia. Niestety, czekajcie, muszę coś zmienić, bo mi się przestawiło. Dobra. Tak wyszła szklarnia. Na razie są tutaj takie klocki tylko u góry postawione i przy nich pochodnie, ale to będzie jeszcze zmienione. Tutaj będzie ten glowstone też z piekła, ale muszę się tam wybrać do tego mojego portalu, albo tutaj sobie wykopać kolejny ten obsydian, więc później to wymienię. Tu mam jakiegoś buga, że coś nie mogłem wsadzić i zmarnowałem tylko nasiona. To jeszcze może potem coś naprawię. Więc na razie spokojnie sobie rośnie. I mieliśmy dzisiaj się wybrać tam. Wybierzemy się zaraz. Tylko wezmę sobie trochę żarcia. Dobra. No właśnie, no. Coś mi przycina na pewno. I tak. Bum. Na dół. Dobra. End. Tu coś będzie. I tak. Jeszcze takich parę spraw takich organizacyjnych. No bo może ktoś to ogląda, kto oglądał też filmik z serwerem i się dowie, dlaczego ma problem z zalogowaniem się do naszego serwera. Otóż to dlatego, że serwer nie działa na razie. Na razie serwer nie działa, więc nawet ja tam nie mogę wejść, co dopiero ktoś... W ogóle piszą mi ludzie różne rzeczy, na przykład dodaj więcej sieci. No to takie założenie tutaj podchodzą, bo takie założenie, że to może jest za mało sieci, bo mają tam failed connection. No właśnie mówię, nie wiem, co na razie z tym robić, nie wiem, czy to będzie działać, nie pytajcie się mnie o to, bo sam jeszcze nie wiem. Pewnie nic nie widzicie, no ale spróbujmy się tam przejść. Więc to tyle z serwera. Jeszcze tu nie byłem. Pierwszy raz jesteśmy na tej ziemi. Czuję się jak Kolumb. Odkrywamy. No taka nudna kraina dosyć, nie ma tutaj. O, jest szczyna. Szczyna nam się w sobie przyda, bo nie będę musiał tam lecieć po tą szczynę. A propos, widzicie łapkę taką. Muszę coś ścinać. O. Nie, to nie przez łapkę. Czekajcie, tu wam wyjdę, pokażę wam mojego nowego skina. No, no, no. Czekajcie, są chmury? Nie, są wyłączone. No dobra. Oświetlę sobie i tak, taki.
Pro elo. No ja, mi się podoba. Bardzo fajnie. No, dobra. Pochodnie zostawiamy, gdyby komuś to ciemno było. I w głąb tego lasu, tej puszczy kampinoskiej. Co my tutaj mamy? Drewno. Jeszcze się świat generuje teraz, więc mówię, może się trochę ciąć. I to będzie krótki odcinek, góra 7 minut. Bo jest już późno, a nie chcę mi się wstawiać tego do samego rana. Widzicie, generuje się na bieżąco. Cały czas. Wow. Pustynia będzie. Właśnie tak ja mówię, wybrać się, żeby to zobaczyć. Może tu jest coś ciekawego. Może można coś fajnego wybudować. Na pewno nie będę przenosił swojej bazy. To na pewno nie. Tylko ogólnie po surowce, nie? Po wszystko. Powoli już tam nie mam czego wydobywać w tej mojej kopalni. No jest kaktus. Kaktus chyba mam, ale weźmiemy tak na wszelki. Wiem, że jest ciemno i pewnie nic nie widzicie. Ale to jest taki odcinek Wędrujmy z Minecraft, więc tak. No. Wziąłem go? Wziąłem. Czekajcie. <laughs> Co jest? Czekajcie. A, bo ja wiem, co ja zrobiłem. Sekundkę. Tutaj F, tutaj E. No. Od razu lepiej. I czekajcie teraz, jakie mgła jest. Cyk, no. No i gitara. Dobra. Znaczy, jak widzę, jakaś pustynia nam się generuje. Po piasek będzie można biegać. Nie będę musiał niszczyć tej mojej plaży i... Jaki tu fajny mostek. Nawet się nam... W tamtą stronę pójdziemy. Tak, żebym się znalazł. Zresztą tam już bardziej w głąb tej pustyni nie będziemy się zapuszczać. W następnym odcinku zrobimy coś fajniejszego, coś wymyślę, bo to jest taki, mówię, nagrany na szybko. Nie płotkiem. Tędy. Więc mi tu nie narzekać na ten odcinek. On jest, wiecie... Sporo tutaj tych drzew właśnie na tym nowym, nowo wygenerowanym tym. O, ja za bardzo nie wiem, gdzie jestem. Tak, wiem, ja nigdy nie zabiorę tego kompasu, a potem żałuję. Aj, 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 wy nie macie teraz dźwięków z gry. To albo tak, albo usuwam dźwięki z gry i będzie tak trochę po cichaczu, albo dostajecie kwadracik na środku ekranu. No tak, bo ja... Dobra, od tej pory będą dźwięki z gry. Jedziemy. Czekajcie, podgłośnię to jeszcze. No, mam nadzieję, że coś słychać.
Ja naprawdę nie wiem, gdzie ja jestem. Tam coś jakieś... Czekajcie, skoro tam jest zachód... Skoro tu jest... Kurde, nie wiem, gdzie mam iść, na serio. Nie wiem, zgubiłem się. Jak mi się zdaje, to pewnie gdzieś w tamtą stronę. Bo szliśmy jakoś tam. I powoli mi się czas kończy. No tak nie chcę, żeby to ważyło, bo potem wrzuca się 3 godziny albo i dłużej. Bo to na serio... A, tu byliśmy. Tu takie o. No już wiem, gdzie jestem. Wiem, tak mało, tak w głąb tylko, tak to... Jaki śmieszny bug. Owca. Dobra, patrzcie. Heh. Jest nasza piramida, piękna, wielka, ogromna. No. Dobra, no to już będzie na tyle. Pokazałem wam, mówię, taki szybki odcinek, tylko po to, żeby tam wybrać się, żeby coś dzisiaj jeszcze było. Jeżeli to dojdzie jeszcze przed 12 na YouTube'a, więc tyle. Już albo jutro, albo dzisiaj, bo nie wiem, kiedy uda mi się to wrzucić. Będzie już kolejny odcinek, coś fajnego zrobimy. Może już tam to, co tworzę tam u siebie. Powiem wam, co to jest, co zamierzam zrobić. Może to, może tamto. No, więc to już będzie na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. No i do zobaczenia w następnym odcinku.